Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będzie przyjeżdżał do nas nowy nabytek. Można powiedzieć, że tak powinien za niedługo być. Zobaczymy, czy go ściągniemy zetorem, a jak nie, to tym hydropakiem. Zobaczmy, czy wyjeżdża już. O, jedzie jakiś bus. Nie wiem. Nie wiem, czy nie będzie od razu lepiej hydropakiem, bo tu do siewnika, pamiętacie, jak z tą talerzówką sobie.
Dzień dobry, to do pana.
A co tu pan ma? Stać, co pan tu ma? A, agregat. To niech się pan zawróci i niech se pan tu stanie na tym ściernisku. Dobra, ja idę po Zetora. Panie, mówi pan, żeby to Zetorem ściągać, czy hydropakiem od razu? Panie.
Zetorem pójdzie.
To pójdzie pan, jak... Ja nawet nie podniosę, żeby to zapiąć. Dobra, ja wezmę tego, Belarusa. I widzowie, będziemy dzisiaj sobie łąki ogarniać. Czyli Zetor znowu nam nie będzie potrzebny, tylko 30. Tam przelew doszedł.
Tak.
To dobrze.
Nie.
Może pan to zapiąć?
Tak.
O. O, i pan taki zestaw będzie.
Siewnik?
Do siewnika to było kupowane.
No dobra, to panie. Pan dzisiaj teraz kieruje?
Ja?
No.
A panie, jadę gdzieś tam daleko, jeszcze 200 kilometrów stąd jeszcze muszę jechać.
Po kolejny zadał ładunek.
Tak.
Dobra, to do widzenia.
Do widzenia, miłego dnia.
Nawzajem. I dobra, odepniemy tę talerzówkę. Oni byli chyba ze Zgierza. No to 200 kilometrów będzie. Dzisiaj sąsiad ma być na odcinku. Ale nie wiem, ja to muszę jego 30 wyprowadzić, bo ona mi tu przeszkadza. Bo ja bym się tu maszynę wtedy wstawiał. O, to jeżeli już tą 30 odpaliłem, to zmieniło. Sąsiad jesteś?
Jestem.
Ty, bo ja sąsiad twoją 30 jeżdżę. Bo muszę ją
Moją? No dobra.
bo musiałem ją przestawić. Ja sobie przy okazji od razu przyczepę przestawię. Biegi tak samo jak w mojej.
Tak.
A mam pytanie, kiedy ją będzie zabierał?
Od ciebie?
No.
No to już ją można.
A weźmiemy... Poczekaj, tylko sobie cofam nią wtedy. Jesteś piękna jak... Ty co będziesz dzisiaj robił?
Jeszcze nie wiem.
Bo ja będę w łąkach działał.
A ty błąkam, a to ja będę chyba jechać pszenicę siać.
To masz, zabieraj sobie tą 30 już. Wyjadę już z nią. Stoi przy bramie jak coś. Mojej.
Ładnie, fajnie wyremontowana.
Myślisz ją sprzedawać? Czy będziesz ją zostawiał sobie?
Sprzedaję.
To samo jak ja, w zimie też się pozbędę jej. Ja w ciemno ten zestaw brałem, bo nawet nie chciało mi się jechać tam. Widziałeś mój nowy agregat?
Nie.
Chłopie, przywieźli mi 200 tysięcy, 200 kilometrów, czy 200 tysięcy, nie pamiętam.
To ładnie.
No pa, taki zestaw. Wiem, jeszcze może będzie nam potrzebny.
Tutaj o tym tam. Na tym.
A u mnie dzisiaj cały dzień 30 będzie prawie robiła. A u ciebie? Zetor.
Ej, owiec to się dopiero w kwietniu sieje, nie?
No. Co ty teraz?
Wrześniu to można...
Teraz chciałeś siać?
Tak, właśnie tak mi się przypomniało. Pszenicę to można, nie?
No.
A jęczmień to też jakoś, nie?
Teraz możesz.
Nie.
Dobra, biorę. Już 9. minuta. Ja nawet jeszcze w pole nie wyjechałem. Jak widzowie wam przeszczekają, to ja okno zamknę. Jeszcze do tyłu, dobra. Podepnę. Wałek do środka.
To jest.
Co, nie daje rady?
Ja nie wiem czemu, ale coś mi się z farmingiem dzieje.
Czemu?
Bo...
Pracownika jak puściłeś, no to nic dziwnego.
Aha.
Ale mam lagi. Sorry, widzowie. To jest moja? Czy czyja? Kapel, moja jestem dalej. O, to jest moja. Jedynka. Widzę, widzicie. Miałem 11, zrobiło się 4, bo 6000 za ten musiałem agregat do kupy zapłacić. No a tak to bym musiał 30 siać. Albo zetorem. Tak to jeszcze jednym ciągnikiem będę mógł siać. Potem weźcie te poprawki po tych dołach róbcie. Tak to do 18 minuty sobie pokosimy i pójdziemy do jakiejś innej roboty. Co ja mogę robić dzisiaj? Mogę chyba, że... Nie mam beczki, dobra.
Widzę, wiecie, minuty lecą. A co to, sąsiad, jesteś cicho? Sąsiad.
Co?
Co tak cicho jesteś?
No nic, nic mi się nie chce, ale musi, powiedziałem, pojadę te pole, muszę sobie. No to
Ile przejazdów zrobiłeś?
trzeci dopiero.
Ja tam 15 na godzinę sobie jeszcze. Z kosiarką. Nie wiem, pracowników używamy tutaj czy nie? Nie.
Więc
W następnym odcinku zobaczycie koszenie kukurydzy u sąsiada może. Na ziarno i przetrząsanie tutaj. Ale nie jestem pewien.
ja chyba skończę to tu to jedno pole z pszenicą siać. Nie wiem, czy też nie pojadę na łąki, ale zobaczę.
Ja nie wiem, pracownika chyba puszczam. A i niech sobie to robi. Widzowie, możemy korzystać, ale tak nie ma, że będziemy mieć 30 pracowników. Tylko na przykład jeden, na przykład że Zbyszek przyszedł, czy ten, czy młody i tam nam koszą. A ja tak to se mogę. Niepotrzebnie talerzówkę chowałem. To się teraz przyda. Nie wiem, za to raz spróbuję z talerzówką. To jest tylko Belarus i 30 robię, za to mało co robię.
Szczerze, ten mój siewnik nawet fajny jest.
Zobaczymy, czy mój Zetor da radę z talerzówką. I to tutaj mogę wam powiedzieć, że możliwe, że będzie przebudowa obory i tej obory tu nie będzie. Nie wiem, nie mogę ujechać.
To gdzie byś dał sobie oborę?
Co?
Gdzie byś ty sobie dał oborę?
No wtedy w miejsce tego bizona, a bizona bym przesunął tu, gdzie jest ten obora. Dlatego nie talerzuję Zetorem. Za ciężkie to jest. Ty, a myślisz, że sąsiad by mi rozrzutnik pożyczyć, czy nie?
Czemu miał nie pożyczyć?
Nie wiem. Ja sobie...
Jak nie, to się kupi tam, Boże, swoje.
Gdzie ty jedziesz? Jak sobie Zetorek daje radę?
Dobrze.
Ty masz tam fajnie, bo ty masz tam napęd. Swój to by nawet moją talerzówką by może poszedł. A wiesz, a mój nie pójdzie. Bo nie ma przedniego i nie ma co ryć. O, tu będzie Ubin, więc nie muszę się tu śpieszyć z uprawą. Teraz na razie tylko stalerzuję.
A ty będziesz Rubin siał, czy nie?
Nie.
Za co? Za co?
No bo nie mam gdzie sadzić.
Jak sadzić? Siać chyba.
Starczy siać.
Widzę, widzowie. Tam sobie pracownik daje radę. Sobie tu talerzuje. I nie ma tak, że ja na przykład będę cały czas, widzowie, robił jedną robotę, żeby skończyć. Od tego są też pracownicy w tym farmingu. Co on skończył? Nie. Zaraz go na drugiej stronę przestawię, 20 minuta. Wtedy 30 minut będziemy robić. Dziękuję widzowie mam za subiki, że mamy już prawie 42, na 50 subskrypcji będzie live. Chyba dokładnie 42 subskrypcje są.
Jak tam ci idzie? Ja na szczęście mam już skończone te siewy. No tutaj tylko ten. Został mi ten kawałek, ale te na wiosnę będą te za domem siane. 23. Minuta już jest, widzowie. Czy chyba albo 24, nie wiem. A u ciebie jak się talerzówka spisuje?
Dobrze. Człowiek.
A robiłeś nią już?
Jeszcze nie.
To skąd wiesz, czy się dobrze spisuje?
Bo kawałek nią przerobiłem wtedy, nie?
Ale myślę, że dobrze będzie wszystko ładnie szło.
U mnie to chłopie luks. Może coś tam cały czas nie przychodzić.
Moja wina?
A czyja moja?
Nie wiem.
Tak drzwi zamkniemy. Gdzie jest radio? Już to puścił. W tym rupieciu nie ma nawet tego
Braknie mi.
materiału.
Nie, tylko mi braknie po prostu siewników zboża, nie?
A.
Jak na te pole poszło dwa, znaczy jeden siewnik.
Mi na wszystkie pola starczył jeden prawie. Nie, brakowało mi. Na jedno mi poszedł prawie cały. Co? No co? Ja też mam mało, ja mam 3%! Nie wiem, zaszedł mi cały. Dobra, to jedziemy tam w górę i będę kończył widzowie odcinek.
Poza odcinkiem tu skończę, widzowie. I to będzie chyba na tyle wtedy. Dobra, więc widzowie, nara.
Siema. Dobrze.